Dzień dobry. No i chyba nie potrafię tak jak Jacek, bo tym razem to nie Jacek, tylko Bartek. E, tu dzisiaj nietypowo czekam sobie na stacji diagnostycznej w kolejce na badanie techniczne auta pod tytułem Kia E V sześć albo E V sześć, no jak to woli. Auto mega bardzo poszukiwane na polskim rynku, auto elektryczne, które jest niedostępne w zasadzie w salonach, czas oczekiwania na poziomie roku. A nam się udało znaleźć źródło, gdzie, gdzie te auta półroczne, kilkumiesięczne z niewielkim przebiegiem udaje się, udaje się kupić w bardzo dobrych pieniądzach. Ten, ten, w którym siedzę, jest dla naszego klienta z Warszawy. Jest to wersja z napędem na tylną oś, z baterią siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin, czyli z tą większą, która według producenta pozwala na przejechanie blisko pięciuset kilometrów. A oczywiście to trzeba włożyć między bajki, bo pięćset kilometrów pewnie by się udało i jadąc pięćdziesiąt na godzinę. W trasie tak naprawdę przy prędkości sto dwadzieścia do stu trzydziestu kilometrów na godzinę uda się tym autem przejechać, myślę, na poziomie trzystu do trzystu pięćdziesięciu kilometrów, w zależności od warunków drogowych. Więc myślę, jest to bardzo fajny wynik. W mieście powyżej czterystu kilometrów spokojnie na jednym ładowaniu uda się zrobić. To, co w tym samochodzie jest najciekawsze, to to, że instalacja elektryczna tego samochodu ma ponad osiemset woltów, co, co w większości elektryków jest nieosiągalne. A co to tak naprawdę oznacza? Na końcu finalnie oznacza to tyle, że auto bardzo du-, dużo łatwiej naładować, czyli no generalnie prąd ładow-, znaczy moc ładowania, czyli kilowatogodziny, które, które auto przyjmuje, czyli moc w kilowatach podawana, to jest iloraz napięcia i natężenia prądu, więc im wyższe napięcie, tym natężenie prądu powinno być niższe. Czyli tak po polsku mówiąc, potrzebny jest cieńszy kabel, czyli stacje ładowania mają dużo łatwiejszą, dużo łatwiejszą jakby drogę do tego, żeby takie auto szybko naładować, więc to, to jest fajne, szczególnie w trasie. A tak naprawdę, no i koszt, koszt jazdy takim samochodem. Ładując w domu, koszt naładowania takiego samochodu do pełna to jest około sześćdziesiąt złotych przy, przy aktualnych cenach prądu. W trasie, no to w zależności od operatora, jeśli wybierzemy operatora Greenway, no to tam koszt naładowania tego auta to już jest sto czterdzieści cztery złote, no więc nie wychodzi to jakoś super tanio, ale na przykład na Lotosie, na Lotosie zapłacimy około sześćdziesiąt złotych. W tej chwili moja kolejka chyba na stacji już, już jest, więc przeproszę na chwilę, zrobię badanie techniczne i wracam po badaniu technicznym. Już po badaniu technicznym wróciłem, wróciłem do biura. <clears throat> Auto oczywiście przeszło badanie techniczne i, no i bardzo duże zdziwienie diagnostów, no bo nie widzieli wcześniej takiego samochodu.
Generalnie no, samochód prezentuje się następująco. Przepraszam, jest trochę brudny, bo dopiero co zjechał z lawety, więc, więc no nie zdążyliśmy go umyć. Jest to, to akcja na gorąco. Samochód segment C, może ciutkę większy, lekko podniesione auto. Generalnie naprawdę sporo miejsca w środku. Chyba go nie wyłączyłem, dlatego nie mogę go otworzyć. Tylnych drzwi. Może wyłączymy auto, będzie łatwiej. O, teraz będzie, będzie zdecydowanie łatwiej. Z tyłu nawet sporo miejsca. Ja niski nie jestem, a miejsca no z tyłu na tyle, że, że śmiało mogę wsiąść. Tutaj dwie osoby będą komfortowo podróżować. Nawet mają gniazda do ładowania w tylnej części. Dość futurystyczne zagłówki. No ale auto też futurystyczne jest, więc, więc no jest tutaj nowocześnie, na pewno jest nowocześnie. W środku wszystkie udogodnienia, jakie, takie, jak, jakie powinny być w aucie tej klasy. A więc i martwe pole, nawigacja, aktywny tempomat, cyfrowe zegary. No mamy tutaj komplet. Spory bagażnik, jak na ten segment, więc coś tu jesteśmy w stanie, w stanie nawet zmieścić. No niestety dalej to już baterie, więc, więc tam głębiej nie ma co zaglądać. No, tutaj nie będziemy teraz tego rozpakowywać. Gniazdo ładowania. Tak, zamykane elektrycznie. Niestety w tej wersji nie, klapa nie jest zamykana elektrycznie, no ale przez to, że, przez to, że tych samochodów na rynku w ogóle nie ma, raczej nie wybrzydzaliśmy. Więc, więc wzięliśmy to, co jest. Kolorystycznie udało się trafić tak naprawdę auto, które, które klient chciał. Klient niekoniecznie chciał czarne, a wszystkie, które, które znaleźliśmy, były niestety czarne. Więc no, Kia E V sześć, no, mocno nowoczesny samochód, fajnie wyposażony, z niezłym zasięgiem już jak na elektryczne auto, może być swobodnie daily, a więc swobodnie można tym samochodem podróżować jakim, jako autem na co dzień. Ile trzeba na takie auto przygotować? Około pięćdziesiąt pięć tysięcy euro na, na, półroczne, na półroczny samochód. No, wszystko zależy od konfiguracji, jaką sobie wybierzemy, jaka bateria, jaki napęd. Czy warto? No to musicie ocenić sami. Ja tym razem zostawiam Was. Jakby co o elektrykach, lubię rozmawiać, coś tam wiem, więc zapraszam.